Łyżka wyślizgnęła mi się z ręki i uderzyła o talerz. Ostry, metaliczny dźwięk. Wszystkie rozmowy w jadalni ucichły. Oddech mojego ojca przerwał ciszę. Wyjdź, powiedział, głos prawie łagodny. Przyniosłaś nam wstyd. Żyrandol brzęczał nad nami. Światło drżało na szklance wody, której nie tknęłam. Wstałam. Powietrze gęste od perfum i wstydu. Nikt na mnie nie patrzył, nawet ona. Szłam w stronę drzwi. Moje kroki odbijały się echem od marmuru. Za mną szkło pękło cicho. Cienka linia pełzła po jego powierzchni. Lata później to pęknięcie doprowadziło ich prosto do mnie. Kiedy miałam 12 lat, mój ojciec, Tomasz Kowalski, powiedział reporterowi, że talent przeskakuje pokolenia. Uśmiechnął się mówiąc to, obejmując ramieniem moją młodszą siostrę, Joannę, która właśnie wygrała szkolny konkurs literacki. Stałam obok świateł kamer, trzymając wstążkę za akwarelę, którą zdobyłam tego samego tygodnia. Nikt o nią nie pytał. W domu moja matka Weronika poruszała się po pokojach jak kustosz, poprawiając ramy, prostując kwiaty i przypominając nam, że nazwisko Kowalski oznacza porządek. Mówiła to tak, jak ludzie odmawiają modlitwy. Wymierzenie, pewnie bez pytań. Wcześnie nauczyłam się, że miłość w naszym domu była owinięta w ciche zasady. Zachowaj spokój, bądź użyteczna, pozostań niewidoczna. Nasz dom w Starych Tarnowicach był stary, z wysokimi oknami i zimnymi podłogami, które niosły każdy dźwięk. Kiedy goście przychodzili na kolację, nakrywałam do stołu, podczas gdy Joanna grała na pianinie w sąsiednim pokoju. Ojciec zawsze nazywał ją naszym cudownym dzieckiem. Mnie nazywał niezawodną. Brzmiało to jak pochwała, dopóki nie zrozumiałam, że oznacza zapomnianą. Roku, gdy skończyłam 16 lat, wzięłam udział w lokalnym konkursie plastycznym. Spędzałam noce malując na strychu, olej i terpentyna przesiąkały moją skórę. W dniu wystawy szukałam rodziców w tłumie. Nie przyszli. Tego wieczoru, kiedy wróciłam do domu z małym brązowym medalem, zastałam ich ubranych na galę. Rozumiesz? Powiedziała matka, poprawiając perłowy kolczyk. Sponsorzy nas oczekują. Nie zapytała, jak mi poszło. Położyłam medal na kuchennym blacie. Leżał tam miesiącami, zbierając kurz obok miski cytryn. Joanna miała w sobie coś, co przyciągało uwagę. Nie prosiła o nią. Po prostu za nią podążała.
Nauczyciele ją uwielbiali. Moi rodzice krążyli tuż za nią. Stałam się osobą, która pamiętała o urodzinach, sprawdzała pocztę, kryła błędy. Kiedy Joanna zapomniała złożyć esej na studia, siedziałam całą noc, pisząc go za nią. Kiedy wygrała stypendium, powiedziała: udało nam się. Skinęłam głową. Tej zimy ojciec poprosił każdą z nas o namalowanie czegoś do foyer galerii. Joanna namalowała lilie, precyzyjne, komercyjne, dokładnie takie, jakie lubił. Ja namalowałam światło przebijające się przez witraż. Kiedy przyniosłam obraz, nie podniósł wzroku z nad papierów. Zbyt osobiste, powiedział. Weronika uśmiechnęła się blado. To słodkie, dodała. Tak jak ludzie mówią o dziecięcych rysunkach. Następnego ranka mojego obrazu już nie było. Tygodnie później znalazłam go w magazynie schowany za skrzyniami z napisem dekoracje sezonowe. Nie płakałam. Po prostu patrzyłam, jak kurz osiada na szklanej ramie. Błyszczał w popołudniowym świetle, jakby wciąż próbował być zauważony. Lata przed nocą, gdy kazali mi odejść, już rozumiałam, jak działa nieobecność w naszej rodzinie. Nie zaczynała się od krzyków, zaczynała się od ciszy. Półprzymknięte drzwi, pominięte imiona, oczy ślizgające się obok mnie przy stole. Tego dnia nauczyłam się swojego miejsca w tej rodzinie. Koperta przyszła w środę, cienka i kremowa, pachniała słabo różami i kurzem. Była zaadresowana do panny Zofii Kowalskiej pismem, którego nie widziałam od 6 lat, mojej matki Weroniki. Otworzyłam ją przy biurku w Domu Kultury. Farba wciąż mokra na moich palcach. W środku było zaproszenie na ślub. Joanna, moja młodsza siostra, wychodziła za mąż w Pałacu Książęcym. Wydrukowane słowa wyglądały elegancko, przemyślanie i zimno. Moje imię zostało wpisane na dole, potem przekreślone niebieskim atramentem. Pozostało słabe wgłębienie po długopisie, jakby ktoś zawahał się przed całkowitym wymazaniem mnie. Klasa za mną brzęczała dziećmi myjącymi pędzle. Ich śmiech był odległy, nierealny. Trzymałam kartę, aż brzeg wbił się w moją skórę. Przez sekundę myślałam, że to sobie wyobraziłam, ale było tam. Moja nieobecność potwierdzona atramentem. Podeszłam do okna. Na zewnątrz późnojesienne światło ślizgało się po rynku, gdzie Galeria Sztuki Kowalskich, galeria mojego ojca Tomasza, wciąż stała jak pomnik wszystkiego, co straciłam. Te same litery, to samo nieskazitelne szkło, jakby nic się nigdy nie zepsuło. Pamiętałam jego głos tamtej nocy, gdy mnie wyrzucił. Wyjdź, przyniosłaś nam wstyd. Czasami, nawet po tych wszystkich latach, wciąż brzmiał blisko, jakby stał tuż za mną. Tego wieczoru, kiedy układałam do snu Michała, mojego 5-letniego syna, zapytał: Mamo, czy mam dziadków?
Jego oczy były tego samego jasnego błękitu, co oczy Tomasza. Zawahałam się. Tak, powiedziałam. Masz, ale mieszkają bardzo daleko. Skinął głową, zadowolony odpowiedzią, która nic nie wyjaśniała. Później siedziałam przy kuchennym stole, znowu wpatrując się w zaproszenie. Złota folia migotała pod lampą, łapiąc światło, jakby drwiła ze mnie. Mogłam je podrzeć, spalić, wyrzucić, ale nie zrobiłam tego. Złożyłam je raz, idealnie prosto, i wsunęłam do szuflady obok niezapłaconych rachunków i szkolnych formularzy. Uśmiechnęłam się wtedy, małym, pustym uśmiechem. To nie było przebaczenie. To było rozpoznanie. Zostałam wymazana wcześniej. Tym razem upewnię się, że to zostanie zapisane. Znowu zaczęłam budzić się przed świtem. Mieszkanie było ciche, oprócz szumu kaloryfera i okazjonalnego trzasku starych rur. Powietrze pachniało słabo rozcieńczalnikiem i fusami z kawy. Lubiłam ten zapach. Oznaczał, że dzień nas jeszcze nie dotknął. Kiedy Michał, mój syn, jeszcze spał, oczyściłam stół i rozłożyłam wszystko, co trzymało nasze życie razem. Koperty, rachunki, stare płatności, plany lekcji i półpusty szkicownik. Brzegi papieru zwijały się, lekko poplamione kolorem z lat użytkowania. Otworzyłam czystą stronę i napisałam 3 słowa na górze. Trzymaj blisko cicho. Każdy poranek od tego czasu zaczynał się tak samo. Parzyłam kawę, odpowiadałam na e-maile dotyczące zajęć plastycznych, płaciłam jakikolwiek rachunek mogłam sobie pozwolić w tym tygodniu, potem prowadziłam Michała do Domu Kultury 2 przecznice dalej. Nosił swój mały szkicownik w plecaku, jakby to była tajna broń. Przechodziłyśmy razem przez rynek obok Galerii Sztuki Kowalskich, gdzie imię mojego ojca wciąż błyszczało złotem na kamieniu. Kiedyś odwracałam wzrok. Teraz zmuszałam się do patrzenia prosto na nią, aż światła zmieniły się. W domu pracowałam. Nigdy głośno, nigdy hałaśliwie. Prowadziłam warsztaty plastyczne online, organizowałam materiały do zajęć dla dzieci i zaczęłam przeglądać stare dokumenty, które wciąż wiązały mnie z rodziną. Każda transakcja, każda płatność, każde stare potwierdzenie stypendium, które zachowałam od liceum. Dowód, jak przeżyłam bez nich. W nocy dodawałam do pliku na laptopie oznaczonego fundamenty. To nie była zemsta. To była dokumentacja. Każda linia, cicha korekta do historii, którą o mnie napisali. Faktury szpitalne z narodzin Michała, umowy najmu, zeznania podatkowe, cyfrowy ślad wytrzymałości.
Kiedy kończyłam, siadałam i słuchałam szumu lodówki, cichego oddychania z sypialni. Te dźwięki oznaczały, że odbudowałam swoje życie od zera i nikt nie mógł tego znowu wymazać. Czasami między lekcjami przechodziłam obok lokalnej kawiarni artystycznej, która zaproponowała wystawienie moich prac. Właściciel, Patryk Hale, lokalny krytyk sztuki, który kiedyś recenzował moją szkolną wystawę, nie wiedząc, kim jestem, uśmiechnął się, wieszając moje obrazy na ścianie. Uchwyciłaś ciszę, powiedział. Nie odpowiedziałam. Tylko skinęłam głową, bo miał rację. Cisza utrzymała mnie przy życiu. Tygodnie przed ślubem Joanny mijały w małych, przemyślanych ruchach. Kupiłam Michałowi nową kurtkę na zimę, wymieniłam złamane krzesło i malowałam do późna w nocy. Jedna praca wciąż do mnie wracała. Rewizja starej pracy, którą nazwałam Światło przez okno. Ta sama, którą ojciec kiedyś schował w magazynie. Namalowałam ją ponownie, tym razem z mocniejszym kolorem, cieplejszym światłem, bez niedokończonych cieni. Dnia, gdy skończyłam, przyszedł list. Nie zaproszenie tym razem, ale zwykła koperta zaadresowana pismem mojego ojca. W środku był czek i jedno zdanie. Jeśli zechcesz, chciałbym cię znowu zobaczyć. Jego podpis pod spodem drżał tylko lekko. Siedziałam przy kuchennym stole, przesuwając kciukiem po atramencie. Pieniądze mnie nie ruszyły. Zdanie tak. Nie dlatego, że w nie wierzyłam, ale dlatego, że oznaczało, że w końcu znowu napisał moje imię. Tej nocy nie powiedziałam Michałowi. Złożyłam list, wsunęłam go do mojego folderu fundamenty i kontynuowałam pracę. Nie planowałam zemsty. Planowałam strukturę, mapę. Jeśli wrócą, chciałam każdą prawdę gotową. Daty, pokwitowania, dokumenty szpitalne, fotografie. Nie chciałam miejsca na zaprzeczenie. Soboty stały się naszym rytuałem. Michał i ja malowaliśmy razem w Domu Kultury po zakończeniu mojej porannej klasy. Dzieci go uwielbiały. Miał sposób mieszania kolorów, który zawsze mnie zaskakiwał. Możesz zobaczyć uczucia w kolorach, mamo, powiedział kiedyś. Twoje są cichsze niż moje. Znowu miał rację. Czasami podczas tych popołudni łapałam przebłyski mojego odbicia w oknie studia. Ręce poplamione pigmentem, włosy upięte, twarz spokojna. Ledwo rozpoznawałam dziewczynę, która została wyrzucona z domu. Zdałam sobie sprawę, że nie potrzebowałam przebaczenia, żeby czuć się pełna. Potrzebowałam tylko konsekwencji.
Kiedy Michał spał, siadałam przy oknie, światło z latarni ulicznych błyszczało na obrazie wiszącym nad moim biurkiem. Myślałam o ostatnim razie, gdy stałam w domu moich rodziców. Marmurowa podłoga, echo słów mojego ojca. Dźwięk nie był już gniewem. Były to dane, coś do zapisania i przechowania. Moje życie stało się własnym archiwum. Gdy ślub się zbliżał, skupiałam się na małych, mierzalnych rzeczach. Frekwencja na lekcjach, inwentarz materiałów plastycznych, saldo konta oszczędnościowego. Podpisywałam formularze, aktualizowałam ubezpieczenie, wysyłałam faktury za prywatne lekcje. Każde kliknięcie myszką było aktem cichej siły. Żadnej konfrontacji, żadnej przemowy, tylko precyzja. Kilka nocy przed ceremonią otworzyłam szkicownik i napisałam: jeśli kiedykolwiek ich zobaczę, pozwolę najpierw przemówić ciszy. Potem zgasiłam lampę, złożyłam notatkę z tyłu mojego dziennika i poszłam spać. Rano, w dniu ślubu, Joanny szron pokrywał krawędzie okien. Michał szarpał swój mały krawat, narzekając, że swędzi. Tylko odwiedzamy, powiedziałam mu. Skinął głową, ściskając moją dłoń, gdy wychodziliśmy z mieszkania. Na zewnątrz powietrze było ostre, czyste, uczciwe. Zamknęłam drzwi za sobą i wsunęłam klucz do kieszeni. Jego zimny ciężar uziemiał mnie. Trzymałam się blisko i cicho. Teraz był czas wejść w hałas. Pałac książęcy błyszczał jak szklany klejnot pod listopadowym niebem. W środku wszystko pachniało liliami i wypolerowanym srebrem. Śmiech gości odbijał się echem w atrium, uprzejmy i odległy, gdy prowadziłam Michała, mojego syna, przez wejście. Jego mała dłoń zacisnęła się wokół mojej. Jego krawat był lekko przekrzywiony, buty skrzypiały o marmur. Nie obchodziło go to. Był ciekawy. Oczy szeroko otwarte, chłonące żyrandole, kwartet smyczkowy, blask ludzi, którzy nigdy nie spojrzeli dwa razy na kogoś takiego jak ja. Wtedy głos, cichy, nerwowy. Przyszłaś. Joanna, moja młodsza siostra, stała przy schodach w białej sukni. Bukiet drżał tylko lekko. Wyglądała dokładnie tak, jak ją pamiętałam. Delikatna, uwielbiana, nietknięta konsekwencjami. Nie myślałam, że przyjdziesz. Prawie nie przyszłam, powiedziałam. Mój głos był równy. Uśmiechnęła się, w połowie ulżona, w połowie przestraszona. Oni są tutaj, szepnęła. I byli. Po drugiej stronie pokoju. Tomasz i Weronika Kowalscy stali wśród swoich przyjaciół, starsi teraz, bardziej siwi, wciąż posągi w projektanckich ubraniach.
Postawa mojego ojca się nie zmieniła. Podobnie jak sposób, w jaki oczy mojej matki katalogowały każdą osobę, każdą niedoskonałość, aż wylądowały na mnie. Muzyka przybrała na sile. Tłum się przesunął. Na sekundę nikt nie oddychał. Szklanka mojego ojca zatrzymała się w połowie drogi do jego ust. Ręka mojej matki zamarła na torebce. Powietrze było ciężkie od perfum i rozpoznania. Wtedy zobaczył Michała. Ich reakcje nastąpiły niemal jednocześnie. Uśmiech mojej matki zachwiał się, wargi lekko się rozchyliły. Ręka mojego ojca zadrżała, szklanka w jego uścisku złapała światło, zanim wyślizgnęła się z jego palców i rozbiła o podłogę. Głowy się odwróciły. Melodia kwartetu potknęła się, potem zatrzymała. Co to jest? Szepnęła moja matka. Michał mrugnął, zaskoczony dźwiękiem, potem schował się za moją nogą. Czułam jego bicie serca przez sukienkę. Każde oko w sali było na nas, na skandal, który wrócił, ubrany w mały garnitur i ciekawe niebieskie oczy. Nie ruszyłam się. Nie odezwałam się. Cisza wypełniła przestrzeń, którą zbudowali z reputacji i strachu. Po raz pierwszy nie mogli tego kontrolować. Pierwszym, który się otrząsnął, był Patryk Hale, krytyk sztuki, który wspierał moją pracę. Wystąpił naprzód, patrząc od mnie do Michała, potem do mojego ojca. Chłopiec ma jej ręce, powiedział cicho, niemal z czcią. Spójrz na ten szkicownik. Michał już go wyciągnął, jego instynkt w każdym napiętym pokoju. Położył go na pobliskim stole i zaczął rysować. Dźwięk ołówka drapiącego papier przerwał ciszę jak równe bicie serca. Goście pochylili się bliżej. Rysunek był prosty. Dwie postacie stojące pod jasnym oknem, światło padające między nimi. Szczęka mojego ojca zacisnęła się. Patrzyłam, jak zdaje sobie sprawę, co wszyscy inni widzieli. To okno, ta kompozycja, to było moje. Ten sam obraz, który namalowałam lata temu, ten, który schował w magazynie. Ma jej dar, powiedział cicho Patryk. Kowalski mimo wszystko. Tłum szeptał. Gdzieś za nami kieliszki znowu zabrzęczały. Słabo, nerwowo. Orkiestra zawahała się, niepewna, czy wznowić. Mój ojciec w końcu przemówił. Głos teraz niższy. Zofia. Tylko moje imię. Ciężkie jak wyznanie. Zrobił niepewny krok naprzód. Proszę, nie odchodź. Odwróciłam się do niego. Po raz pierwszy jego oczy nie były z kamienia. Kazałeś mi odejść, powiedziałam cicho. Tak. Wydychał, ramiona opadły. Przedstawienie zniknęło. Myliłem się.
Głos mojej matki się załamał. On tak bardzo przypomina ciebie. Powinien, powiedziałam. Próbowaliście mnie wymazać, ale on jest dowodem, że nie mogliście. Michał spojrzał na mnie, nieświadomy burzy, którą właśnie uspokoił. Czy możemy już iść do domu, mamo? Szepnął. Tak, kochanie. Wzięłam jego rękę. Goście rozstąpili się cicho, gdy przechodziłyśmy. Ręka mojego ojca podniosła się, ale mnie nie dotknął. Oczy mojej matki błyszczały, łzy uwięzione między dumą a żalem. Przy drzwiach zatrzymałam się na tyle długo, by spojrzeć za siebie. Rozbite szkło wciąż błyszczało na marmurze. Kelner klęczał, zamiatając je do srebrnej tacy. Nie czułam się zwycięsko. Czułam się precyzyjna. Za mną usłyszałam, jak ojciec znowu woła moje imię. Ciszej tym razem, ale się nie odwróciłam. Na zewnątrz zimne powietrze uderzyło w moją twarz jak reset. Muzyka zaczęła się znowu w środku, odległa, stłumiona przez ciężkie drzwi. Trzymałam rękę Michała mocniej, gdy wkroczyłyśmy w noc. Sprawiedliwość, zdałam sobie sprawę, nie zawsze przychodziła z hałasem. Czasami przychodziła cicho, jak oddech, który pokój wstrzymywał latami. Śnieg zaczął padać w następnym tygodniu. Cienkie, wolne płatki, które łapały się w latarniach ulicznych przed naszym mieszkaniem. Świat znowu ucichł. W środku kaloryfer grzechotał, a zapach kakao wypełniał powietrze. Michał siedział przy stole, kolorując obrazek dwóch osób trzymających się za ręce pod padającym śniegiem. Nucił cicho, nieświadomy, że cokolwiek w naszym życiu się zmieniło. Od ślubu mój telefon zabrzęczał dwa razy. Wiadomości od Joanny, obie krótkie, obie ostrożne. Ostatnia brzmiała: chcą przyjść zobaczyć twoją klasę. Nie odpowiedziałam od razu. Wciąż wpatrywałam się w niedokończony mural na ścianie studia. Projekt naszych uczniów. Wybuch koloru rozprzestrzeniający się po szarym betonie. Każde pociągnięcie pędzla było przypomnieniem tego, co zbudowałam z ciszy. W tę sobotę przyszli. Tomasz i Weronika Kowalscy, moi rodzice, stali niepewnie w drzwiach sali plastycznej dla dzieci. Bez kamer, bez publiczności, tylko słaby szum śmiechu i zapach farby plakatowej. Michał podbiegł, by ich powitać, ciągnąc ich w stronę swojego stołu. Dziadku, babciu, patrzcie, mieszam niebieski z żółtym. Jego głos był jasny, niewinny. Poszli za nim niepewnie, jakby wchodzili w nieznane światło. Mój ojciec obserwował, jak Michał maluje. Oczy łagodniały. Moja matka usiadła obok niego, ręce mocno złożone, aż w końcu szepnęła: On jest tu szczęśliwy. Skinęłam głową. Oboje jesteśmy.
Przez chwilę zostali, pomagając płukać pędzle, suszyć papier, cicho ucząc się rytmu mojego nowego świata. Kiedy zajęcia się skończyły, Michał podał mojemu ojcu mały rysunek. Okno wypełnione światłem słonecznym. Ten sam obraz, który kiedyś namalowałam. Mój ojciec wziął go ostrożnie, jego głos niski. Zachowałaś swoje światło. Nie odpowiedziałam. Nie musiałam. Tego wieczoru po ich wyjściu pokój pachniał mydłem i schnącą farbą. Stałam sama przy oknie. Na zewnątrz śmiech dzieci odbijał się echem z parku, zanikając w wietrze. Świat czuł się spokojny, pokojowy w sposób, który nie potrzebował przebaczenia, by istnieć. Gasłam światła jedno po drugim, zostawiając tylko słaby blask muralu na ścianie. W nim okno świeciło najjaśniej, namalowane małymi, niepewnymi rękami. Cisza wreszcie nie była czymś, czego się bałam. To był dom. Kiedyś myślałam, że przetrwanie oznacza hałas, błaganie, udowadnianie, wyjaśnianie. Ale prawdziwe przetrwanie było cichsze. To był dźwięk pędzla o płótno, śmiech dziecka w nasłonecznionym pokoju, oddech, który już nie drży, gdy ktoś wypowiada twoje imię. Przebaczenie nie odbudowało mojej rodziny. Prawda tak. A czasami prawda nie musi być wykrzyczana. Musi tylko stać niewzruszona, widziana. Jeśli kiedykolwiek musiałeś odbudować siebie z ciszy, ta historia jest dla ciebie. Powiedz mi, skąd oglądasz dzisiaj wieczorem? I pamiętaj, uzdrowienie nie zawsze ryczy. Czasami szepcze. Dałeś radę.